Siemanko w kolejnym filmie. Dzisiaj będziemy grać w Bed Wars, bo w Minecrafcie jednak nie możemy. No i tu. Więcej jutro zagramy w Edge Wars, a dzisiaj w Bed Wars.
Tutaj. A, a ty, a ty ja.
Cicho. Gramy.
To jest świat.
Zaczynamy grę. Trwamy wersję oczekiwania. I tutaj pewnie ciekawe, gdzie... A, to jestem w tym, żółtej. Nie, nigdy nie byłem w niebieskiej. Jeszcze nigdy. Wczoraj tą grę ściągnąłem. Sobie tak pomyślałem. Lecimy sobie normalnie tego. I dobra. Ciekawy jestem. Mamy pierwszą wełnę i teraz sobie zabudujemy to łóżko. Dobra. Teraz idziemy ulepszyć nasz mieczyk. I lecimy z tym koksem. Dobra. Lecimy, lecimy. Zobaczcie, tutaj zrobili mościk sobie. To jest takie podobne do Minecraft. Wszystko jest tak kwadratowe. Tak trochę podobne do Minecraft Bedwars. Wszystko złote. Praktycznie się zbroja nie złota, ale to później się tutaj trzeba teraz. Sobie ulepszamy. A aż ta, ta zielona to, to jest tam, gdzie są smaragdy w Bedwars, czyli te emeraldy. Tam to tam jest tak samo. To są inne mapy, mogę powiedzieć. I zagramy sobie aż trzy rundy, bo musimy wygrać te trzy rundy. Jak się nam nie uda, to kolejne trzy rundy. Ale dobra, czy to jest magazyn chwilowo nieużywany? A dlaczego? A po co nie? Nie chcę używać.
A, a no. Może, mogę sobie już ulepszyć to? Eee, jestem cały z złota. Później będę cały ze diamentów. Szkoda, że nie ma w Bed Wars netherite'owej, kur. No tak szkoda jest. Po prostu. O ty, o ty. Chodź, chodź. Jest, jest! Zabijemy go, zabijemy go. Dobra, tutaj sobie jeszcze weźmiemy to na życie, że szybciej rozwalać, bo cwaniak do mnie poszedł i chciał mi rozwalić normalnie łóżko.
Jak?
No dobra. Tu już się zrobiliśmy. Teraz ulepszenia. Nie ulepszenie, bloki. Dobra, i teraz szkło. Tak, ja tak zawsze robiłem. Najpierw.
To coś?
Dobra, lecimy. Dobra. Powiem wam, jedna fajna gra, polecam. Możecie sobie ją ściągnąć później, na końcu wam podam ten y, nazwę i zobaczycie.
Wow.
Tutaj się zamkniemy szybą. <laughs> I tutaj tylko od tego, bo to chyba już nie będzie mi starczyć. No. Zrobimy sobie od tego. Tak. Będzie tylko przez to. <laughs> I lecimy z tym koksem. W ogóle to są takie złote jabłka, koksy. To jest więcej w ogóle rzeczy. Na tym w Bed Wars w Minecrafcie jest o wiele mniej.
I robimy sobie. To nie musi być aż takie właśnie takie coś. To może to musi być z takiego bardzo zakonstruowanego. A, zobaczcie, tutaj coś nie mogę tego zrobić. Coś, a, to mi nie starczy po prostu. Prawie jest taka sama chyba, że nie wiem. I to jest właśnie to złote jabłko. Albo złote. I kupujemy sobie kilka tego. Patrzcie teraz na to, co to będzie. Teraz idziemy po wodę. Dobra, i tutaj zaraz będziemy mieć kolejne wiadro. Tak właśnie będziemy to robić. Jak ktoś padnie do tego, to, to on się spowalnia wtedy. Taki dobry trap. Ja boy. On będzie taki dobry ten trap. Dobra. I to tak się prezentuje, zobaczcie. I padnie i kurczę, nawet jak wyjść, to się tak spowalnia, wtedy mogę zdążyć zamknąć. Uhu! Jakieś T N T za te szmaragdy właśnie.
Dobra. To się trochę zatrzymałem, ale pomyślałem. Po prostu teraz sobie kupimy właśnie blok. <laughs> Lecimy, biegniemy i lecimy i biegniemy. Zrobimy sobie mali i robimy sobie mali. Teraz sobie ulepszymy. Uderzenie. Uderzenie większe chcę. To będzie idealne. Uderzenie większe. A nie, nie widziałem, czy w ogóle można z tym ulepszać to. W ogóle. Zdrowie. O ty. Dobra, biegnę.
Dobra, tutaj sobie tak zrobimy teraz. Solidny trwały zbroja, dawaj zbroję. To chyba będzie, że mocniejsza będzie zbroja. Chyba tak. Że lepsza będzie zbroja. Chyba powiedziałam, że mądrzejsza. Ja. Boy. W ogóle to ja już nie myślę w tej grze. O, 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 tutaj takiego snajperku leciał. Tutaj takich chcę. Mogę z wami? A, zapomniałem! Bye bye! Patrzcie, jesteście? Dobra. Kurczę, zapomniałam. Dobra. Kolejny sobie ten. Szybkość ataku i chciałem jeszcze uderzenie sobie ponownie kupić. O co? O co? Co? Co na to? Dobra, robimy tu drabinę. No co? Teraz jedziemy. Siema. Mm, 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 mm.
Bułka z masłem. Ale bułka z masłem jesteś.
Mm.
Jak wąż.
Sawery.
Kurczę, no naprawdę? Mi tak ulepszyli, a tu nagle takie coś. Aha. Yeah.
Ała. Teraz się nabiję. Jestem silny. Ale pomału to bije.
Sorry! Nie bij moje ciuchy.
No.
Dobra, idę powiedzieć tak.
Mama, cię
Wiecie, on bije moje ciuchy. O tak.
Co?
O tak.
Co robi?
O tak zrobię.
W pokoju?
Tak, boi. O to. I powiedział dobrze, to ci tak. Ale ja nagrywam, nagrywam, nagrywam. Widzowie są dobrzy i dobrzy i dobrzy. Ja nie mogę i robię. Mamy trochę przeszkodę, widzowie. I yy, możemy sobie na razie tak pograć.
W ogóle nie... A. Wszystko teraz muszę kupić. Te bloki. Zielone. Czy my tylko dostaliśmy jeden czerwony, ten cwaniak. A ja go znam bardzo dobrze. Uff. I taki jest ten tu. Teraz rekwizyt. Nie. Artybut. Artybut. Na przykład to uderzenie. Dawaj uderzenie. Krytyczne uderzenie. Dawaj. Zdrowie ulepsz. Ile mamy teraz zdrowie? dwadzieścia sześć, kurde. Zdrowie chyba... Ej, czekaj, gdzie jest ten? Gdzie on jest? Kurczę, gdzie on? Czekaj, bo on... On tam sobie tutaj buduje, cwaniar. On se tu buduje. What the fuck? <laughs> Yeah, boy. O, sześć idealnie nam wystarczy. No co ty? Z woda? Może? Nie. Tu, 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 tu. Nowe zdrowie. A teraz mamy dwadzieścia siedem, tak? Nie, nie widzę. Chyba tak. Tak, ja dwadzieścia sześć, czyli coś tu mi nie gra w ogóle. To może przez ten, przez złote jabłka, dlatego to jest tak. Wygraliśmy grę, widzowie, w następnym odcinku, następnym odcinku, następnym odcinku. To była pierwsza runda, ale może zakończymy jutro kolejna i pojutrze kolejna. No to więc trzy, dwa, jeden, zero. Bye bye. Goodbye. Espresso nitka, senioritka, nitka, nitka, nitka. Fajnie się grało. Miło. I do widzenia. Miłych snów. E, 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 e. Fajnie było, pa.